Dzień dobry z Sanoka, gdzie zaczynam kolejny czerwony szlak. Nazwijmy go średniodystansowym, czyli około 80 km z Sanoka właśnie do Przemyśla. Zaczynam gdzieś na pograniczu Pogórza Bukowskiego, znanego z GSB, i gór Sanocko-Turczańskich. Potem szlak prowadzi w stronę Pogórza Przemyskiego. Całkiem dziki szlak, pomimo że dość krótki, to zapowiada się biwak, czyli szlak na dziko. Nie do końca na dziko, ale z grupką znajomych. Przyjechaliśmy razem w 8 tutaj właśnie do Sanoka. Koledzy troszeczkę zmieniają trasę, ja idę czerwonym szlakiem od kropki. Chociaż samej kropki nie znalazłem, może tu gdzieś jest. Ale nie chce mi się jej szukać, ruszam na szlak. Dworzec jest początkiem szlaku, zaliczone. Życzę Wam miłego oglądania, nie mogłem się doczekać. Od poprzedniego szlaku minęło około pół roku. Miło znowu być na szlaku. Po ciężkim przejeździe busem nocnym do Sanoka. 6 godzin. Oj, strasznie jestem niewyspany, ale zaraz się rozkręci. Póki co spędzam miło czas z wojakiem Szwejkiem. Jak tam, wojak? Czujesz zapach zbliżającej się przygody? Chyba czuję, gotowy na nią. Sanok zostawiam za sobą. Przede mną pierwsze podejście. Tu widzę chyba źródełko. Jest Boże Ciało, długi weekend. Jest to nasza coroczna impreza. Nawet mamy dedykowane koszulki. Z tej okazji co roku nowe. Ciężki plecak pioruńsko na moim grzbiecie, bo zapasy na 2 dni, namioty, maty, śpiwory, woda i tak dalej. Trochę to inny styl, więc wypadałoby robić trochę krótsze trasy i będą trochę krótsze. Może nie dzisiaj, bo przede mną 25 km.
Wcześnie jest koło 8. Cały dzień przed nami miało lać, ale oczywiście rano prognoza się zmieniła. To dobrze. Mam nowy namiot. Pierwszy raz go będę rozstawiał. I tutaj jest źródełko i park krajobrazowy Gór Słonnych. Za mną pierwsze podejście. Teraz takie wypłaszczenie i trochę znowu pod górę. Już jest ok. Pierwsze koty za płoty. Spotkałem gościa na rowerze. Zatrzymał się. Pogadaliśmy chwilę. Powiedział, że w okolicach Cisnej widział wczoraj niedźwiedzia i że tu jest ich sporo. Mam gaz na niedźwiedzie, bo jestem świadomy tego, że mogą się tu pojawić. Obym go nie musiał używać. Uszkodziłem statyw od GoPro. Mam nadzieję, że któryś z chłopaków ma klej, bo chciałbym go skleić. No, takie trochę pogórze bukowskie, przełamane innymi drzewami. I czerwony, czerwono-czarny. Chyba trafiłem na orli kamień na takim małym szczycie. Kamienie i korzenie. A, tu jest elegancko, jest ławeczka. A że komuś się chciało w tym kamieniu tak... Ciekawe, ile to roboty. O, piękne miejsce na przemyślenia. Z widokiem na Sanok. Jest przysłup i dogoniłem chłopców. Zdobyliśmy najwyższy szczyt całej wędrówki, całego szlaku. Słonny.
Szczyt korony ziemi sanockiej.
Słony to będzie wieczorem.
Polecam. Czekaj, czekaj.
Jesteśmy w miejscowości Rakowa. Przede mną gniazdo bocianów. Wychowują tam młode, zaczęło padać. A my chyba zbieramy się pod wiatkę. Nasz dzisiejszy biwak. Całkiem cywilizowane warunki. Pan był miły, pozwolił nam się rozbić tutaj w pierwszej kolejności mój namiot. Trochę do poprawienia, ale jakoś tam to stoi, powiedzmy. Kolacyjka, wszyscy zmęczeni po tych wojażach nocnych, przejazdach busami i dzisiejszych trasach, więc pewnie to się szybko skończy i wstaniemy rano wcześnie i pójdziemy dalej. Koniec pierwszego dnia. Zaczęliśmy drugi dzień wędrówki. Za mną wesoła kompania. Dosłownie pierwsze metry za nami. Znowu upał, ciepło. Bardzo fajne miejsce, gdzie spaliśmy, takiej polance, sympatyczni ludzie. W ogóle nie ma problemu, możecie sobie rozłożyć namioty, przekimać. Dużo tu ptaków drapieżnych w okolicy. Nawet wydawało nam się, że jeden złapał jeża. Wyjątkowo piękne, urokliwe miejsce, jedno z tych takich miejsc, gdzie rzadko kto się zapuszcza. Taki klimacik. Ktoś tędy chodził, coś tam przetarte jest, ale tyle o ile. Można być dorosłym i zostać dzieckiem troszeczkę, tak?
Jakim dzieckiem?
Wygląda na to, że to jest nasze dzisiejsze miejsce na nocleg. Zapowiada się obiecująco wieża z widokiem, super.
Chciałem powiedzieć, że znajdujemy się w magicznym miejscu. Bircza, skrzyżowanie Karpat Wschodnich z zachodnimi.
No gdzie ona jest?
Dziękuję.
Opuszczamy nasze miejsce biwakowe o 10:20, więc całkiem nieźle. Za mną taka fajna wieża, bardzo przyjemne miejsce na biwak, miejsce na ognisko wiatka. Wydaje mi się, że Roman załatwił transport <laughs> motocyklowy w górach. To jest gość niesamowity po prostu.
Ciąg dalszy naszej wędrówki. Czwartego dnia na czerwonym szlaku z Sanoka do Przemyśla. Zostało parę kilometrów. Fajny dziki szlak. Bardzo kleszczowy szlak, bo tutaj chłopaki mieli po parę kleszczy. Ja jednego wczoraj zdjąłem z ręki, ale jeszcze nie był wbity, więc właściwie całkiem niezły wynik. Wczoraj było trochę asfaltów, dzisiaj już znowu wróciliśmy do lasu, co jest super. Gdyby nie te odcinki wczorajsze asfaltowe, to tego asfaltu byłoby naprawdę bardzo niewiele, ale i tak nie ma go aż tak dużo. Do Przemyśla, do końca szlaku zostały około 3 km, więc czas na tradycyjne krótkie podsumowanie tego dzikiego szlaku. Zdecydowanie mało widokowy, ale można się tego spodziewać po tej części Polski. Duża część prowadzi przez las. Nie wiem, czy by mi się chciało samemu z namiotem i ciężkim plecakiem iść te 80 km. Może bym kiedyś na to wpadł, ale pewnie nie prędko. Jakby ktoś chciał działeczkę. Nie wiem, chyba są fajniejsze miejsca w Polsce na działeczkę, ale każdy lubi co innego. Wydrenowany z energii kompletnie, dwa banki energii. Dobrze, że wziąłem dwa. Spodziewałem się tego. Nie ma tam już nic energii, nic a nic. Może kogoś zachęci ten szlak, żeby przejść. Pewnie nie będzie zbyt wielu chętnych. W tym fajniej, że udało się go przejść w dobrej pogodzie. Lało jedną noc, właściwie tylko trochę kropiło i prognozy były fatalne. Burze, ulewy, a wyszło jak zawsze bardzo dobrze. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze parę ujęć z Przemyśla i do zobaczenia na szlaku.
Jest już kropka końcowa, widzę ją. <laughs> Kolejne mało romantyczne miejsce na kropkę końcową. Misja wykonana.